W gazecie internetowej Łask Online. Na pewno dzisiaj wieczorem także osoby spoza Łasku, jak nie znają naszej gazety, to zapraszam do wejścia na stronę Łask Online. Tam będą zdjęcia z naszej uroczystości.
Będziemy obchodzić mały jubileusz. Muszelka skończy 10 lat, a przy tej okazji warsztat terapii zajęciowej w Łasku będzie obchodził jubileusz 15-lecia swojego istnienia. Witam wszystkich gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość, wszystkich uczestników. Nasze spotkanie to nie tylko rywalizacja sportowa, ale przede wszystkim okazja do spotkania się i dobrej zabawy. O tym, jak nasza Muszelka stała się dla wszystkich ważna i jaką przybrała doniosłą rolę, świadczy nie tylko tak liczne przybycie zawodników, ale również znakomitych i ważnych dla nas gości. Pozwólcie Państwo, że przywitam naszych gości. Bardzo serdecznie witamy pana Marcina Bugajskiego, marszałka województwa łódzkiego. Serdecznie witamy radną Sejmiku Województwa Łódzkiego, panią Ilonę Rafalską, przewodniczącą Komisji Ochrony Rodziny i Polityki Społecznej. Bardzo serdecznie witamy panią Annę Mroczek, dyrektora Regionalnego Centrum Polityki Społecznej przy Urzędzie Marszałkowskim w Łodzi. Miło nam powitać również władze samorządowe. Witamy serdecznie pana Gabriela Szkudlarka, burmistrza Łasku. Dobrze, to głośno prosimy. Warsztat terapii Nowa Zorza z Łodzi. Warsztat terapii z ulicy Tkackiej w Łodzi.
Po pierwsze dlatego, że to wspaniała terapia dla tych młodych przecież osób. One dzięki tej aktywności, dzięki rywalizacji wierzą w własne siły, spotykają się z innymi osobami w tej samej sytuacji i wiedzą, że nie są sami w swojej chorobie. Z punktu widzenia działalności Urzędu Marszałkowskiego takie cele są bardzo cenne, wspieramy je zawsze z radością, bo uważam, że to jest świetna metoda rehabilitacji, a przy okazji dobra zabawa dla dzieci.